Hej, cześć, siemaneczko wszystkim, z tej strony Michu i w dzisiejszym odcinku zapraszam Was na test chłodzenia procesora, mianowicie Zalman CNPS10X Performa Black. Jest to już to nowa wersja, najnowsza wersja chłodzenia, gdzie mam już domyślnie support na AM4, na podstawkę, na wszystkie praktycznie sokety Intela. No i generalnie jest to chłodzenie porównywalne, na przykład jeżeli chodzi o wymiary i tak dalej, z chłodzeniem w Silentium PC Fera. Chłodzenie to jest naprawdę bardzo ciekawym smaczkiem, zwłaszcza dla procesorów pokroju Ryzen 5, dla procesorów pokroju Ryzen 3, Ryzen 7 nawet. Oczywiście miejcie na uwadze to, że podkręcenie takiego procesora na tym chłodzeniu to nie jest coś, no, co bym bardzo polecał. Na boku opakowania mamy napisane, że luksusowe wykończenie finów w kolorze czarnym, turbinowy wentylator oraz finy, które stykają się bezpośrednio z procesorem na podstawce. Generalnie całe opakowanie jest czarne, z tyłu mamy też napisane w języku polskim, natomiast tutaj jest to widać, że z tłumacza <laughs> tłumaczone i nie jest tutaj nic ciekawego w sumie poza tymi napisami, że mocny turbinowy wentylator o średnicy 135 mm maksymalizuje wydajność chłodzenia z niższym dźwiękiem działania. No to też tak nie brzmi zbytnio po polsku, natomiast wiadomo, o co chodzi. No i też jest napisane, że chłodzi VRM płyty głównej, to też się zgadza, bo wielkość tego wentylatora sama nam o tym mówi. Jeżeli chodzi o taką dokładną specyfikację, no to mamy wymiary 135 na 95 na 155 mm, czyli chłodzenie powinno zmieścić się do znakomitej większości obudów dostępnych na rynku. Waga tego chłodzenia to jest 860 gramów. Materiał, z których jest wykonany, to jest aluminium i stal. Natomiast wymiary wentylatora to 135 na 135 na 25 mm. Łożysko EBR, prędkość wentylatora to od 700 do 1500 obrotów na minutę. Maksymalna głośność wentylatora to jest około 28 dB, czyli bardzo, bardzo cicho. Sterowany jest poprzez PWM, przepływ powietrza maksymalny to 75,16, natomiast połączenie jest to PWM, no i 12 V. Także bardzo ciekawa specyfikacja. Otwórzmy sobie to chłodzenie w tym momencie. Rozpakowujemy. No i naszym oczom pierwsze, co ukazuje się, manual, czyli jak to chłodzenie montować na każdej z podstawek i tym podobne. Montaż chłodzenia jest dosyć prosty, co Wam ułatwi oczywiście ta instrukcja, tak? Dodatkowo mamy białe pudełeczko z komponentami ułatwiającymi właśnie montaż na różnorakich podstawkach. Także tutaj też nie ma większego kłopotu, na większości tych podstawek to zamontujecie. W środku mamy samo chłodzenie w takim plastikowym pojemniczku z dużym wentylatorem. Jest ono dosyć, dosyć spore, jak widzicie w porównaniu do mojej dłoni to praktycznie jest większe od mojej dłoni, a też tych dłoni małych nie mam. No i samo chłodzenie jest dosyć spore, tak jak już mówiłem. Montaż wentylatora taki standardowy na tych takich zapinkach, czyli coś, co jest raczej standardem dla Silentium PC. Pod spodem mamy tą podstawkę z miedzianymi ciepłowodami, które stykają się z procesorem. Sama podstawka jest jeszcze wykonana dodatkowo z aluminium, do taki jest drobny radiatorek na górze do odprowadzania ciepła. Na topie logo Zalman. No i tak na dobrą sprawę to tyle z takich ciekawostek. No i przejdziemy może do testu tego chłodzenia.
I've been getting out of bed these past few days. Think it's fair to be proud about it. I've quit ordering from all those fast food chains. I'm feeling better, there's no doubt about it. And my days are brighter, my shoulders are so much lighter. Just for a moment there, I thought that there was nothing more to life. I thought about it, wrote a couple songs about it. Just for a moment there, I lost myself. Mind if I be
No i czas na małe podsumowanie całego testu. Także jak widzieliście na wykresach, jeżeli chodzi o Zalmana, no to sprawdza się on dużo lepiej niż Silentium PC Spartan 3 Pro, którego również posiadam u siebie w domu. Natomiast no, różnica jest dosyć spora. Przede wszystkim jakie są różnice między tymi dwoma chłodzeniami. Mianowicie Zalman jest na pewno dużo większy, ma większy wentylator. No i tak na dobrą sprawę to w sumie tyle z różnic, bo Spartan 3 Pro również ma 4 ciepłowody stykające się bezpośrednio z procesorem. Natomiast ma mniejszy wentylator, ogólnie jest mniejszy i też mi się wydaje, że te finy są troszeczkę mniejszej średnicy, przynajmniej tak na oko mi się wydaje. No, według specyfikacji teoretycznie są bardzo zbliżone, natomiast na oko, no to mówię, trochę mi się to wydaje inaczej. No i dobra, przejdźmy do całego podsumowania. Jeżeli chodzi o temperaturę w ciągu godziny podczas testu OCCT Linpack, to Zalman osiągnął około 61 stopni Celsjusza na procesorze, natomiast Spartan miał tych stopni 65. Jak już mówiłem, i trójeczka 4130 to nie jest jakiś procesor, który się nadaje dobrze do testowania chłodzeń, bo tutaj dobrym, takim powiedzmy, dobrą bazą do tych testów byłby na przykład i7, na przykład niech będzie nawet w tym przypadku 4770K czy 4790K jakoś dobrze podkręcony. Natomiast no nie dysponuję takim procesorem, więc na razie testy wykonałem w ten sposób. Chociaż planuję do tego swojego testowego komputera dokupić 4670K, jakąś fajną sztukę, co się wysoko podkręci, żeby ten potencjał chłodzeń lepiej Wam pokazywać. Jeżeli chodzi o następny wykres, jaki widzieliście, to na przykład temperatura podczas gry w Minecraft. Na Spartanie dobijał do 63 stopni, natomiast na Zalmanie 58-59 stopni było maksymalnie. Jeżeli chodzi o idle, czyli przeglądanie neta, jakaś muzyczka, coś takiego, no to tutaj na Zalmanie mieliśmy około 32 stopnie, gdzie temperatura w pokoju oscylowała w granicach 27-28 stopni, to jest to naprawdę bardzo, ale to bardzo dobry wynik. Tutaj na przewagę wychodzi właśnie ta wielkość chłodzenia i wielkość wentylatora. Przy okazji Zalman był odrobinkę cichszy od Spartana, ponieważ ma ten większy wentylator i on nie potrzebował aż tylu obrotów, żeby taką samą ilość powietrza przepchnąć przez finy, żeby to schłodzić. Natomiast jeżeli chodzi o Spartana, to tu mieliśmy 36 stopni, co też jest bardzo dobrym wynikiem.
Jeżeli chodzi o odtwarzanie filmu 4K, tutaj robiłem to na Integrze z pominięciem karty graficznej, żeby sprawdzić bardziej jeszcze ten procesor, jak to się nagrzewa. No i w przypadku Spartana mieliśmy 44 stopnie, natomiast w przypadku Zalmana tych stopni było około 40, no tam może do 41 gdzieś czasem dobiło. Natomiast generalnie uśredniłem, że to jest 140 stopni, więc wyniki są jak najbardziej zadowalające. Niestety one nie odzwierciedlają w 100% wydajności tego chłodzenia, no bo mówię, ten procesor jest za słaby do takich testów. Ale jak tylko dostanę 4670K, jak dorwę, czy tam nawet może się uda jakąś siódemę, czy coś w tym stylu, no to na pewno test powtórzymy. No i co? I to by było na tyle, także jeżeli Wam się podobało, to zostawcie oczywiście łapeczkę w górę, kliknijcie subskrybuj, jeżeli jesteście nowi na kanale, kliknijcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco z nowymi filmami. I co? Trzymajcie się, wbijajcie na mojego Instagrama michu.tv oraz na grupę Mordeczki Michał, wszystkie linki w opisie. Trzymajcie się, hej!